Salam alejkum, cześć i czołem, kochani. Ponieważ y, z Nadią tak cudownie nam się rozmawiało, pomyślałam, że jeszcze y, pociągnę ją za język. Teraz już zejdziemy z tematu uchodźców i porozmawiamy o Twoim zawodzie.
Mhm.
Jesteś krawcową. Y, No, to jest fajny zawód, jest bardzo dużo, wiadomo, zapotrzebowania, ale jak to, skąd u Ciebie, skąd zainteresowanie, chęć szycia? I
Um, Okej, to mm, ja jak miałam dziesięć lat,
Mhm. Skończyłaś szkołę związaną z tym zawodem, czy to jest takie zamiłowanie? Od początku mów.
e, od początku, od początku to jak miałam dziesięć lat, sobie wymyśliłam, wyobraziłam, że będę projektantką mody.
Mhm.
I my tutaj mieszkaliśmy w Warszawie i ja mówiłam mojej mamie zawsze, że ja sprawdziłam sobie oczywiście jako dziecko takie dość zaradne, bardzo dojrzałe na swój wiek.
Mhm.
<laughs> Sprawdziłam sobie, gdzie są najlepsze szkoły na świecie, jeżeli chodzi o projektowanie mody, i jedna była w Londynie, jakaś tam druga w Nowym Jorku i ja wszystkim opowiadałam, że ja będę studiować albo w Londynie, albo w Nowym Jorku.
Aha. No, alhamdulillah.
E, no i oczywiście moja mama zawsze we mnie wierzy.
Mhm.
I zawsze mówiła, tak, dziecko, będziesz, a z drugiej strony miała tak, wiesz, my mieszkaliśmy tutaj w Warszawie i tak, tak, już sobie pojedziesz do Nowego Jorku albo Londynu.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, elhamdulillah, dziękuję Bogu za to. E, skończyłam w jednej ze szkół, którą sobie wymarzyłam jako dziecko. No i faktycznie studiowałam w Londynie projektowanie mody.
Super.
E, także tak to się zaczęło.
Alhamdulillah. Mam siostrę muzułmankę, projektantkę mody.
Z Londynu.
Mam z Londynu, projektantka mody z Londynu, no.
<laughs> Tak, wielka projektantka mody. E, właśnie ta moda e, to było takie marzenie moje dziecinne.
Super. Mhm.
Dziecięce?
Gdzie dziecięce?
Dziecięce, trochę dziecinne może też.
No. <laughs> No.
<laughs> E, I jak ja już studiowałam modę, to stwierdziłam, że Boże, co ja tutaj robię? Że to w ogóle nie jest dla mnie.
Bo ty w hidżabie to od zawsze, czy od jakiegoś okresu?
Nie. Ja założyłam hijab, jak miałam osiemnaście lat?
Czyli, bo ta szkoła tech-, taka jakby technikum, coś to już w Anglii było też, tak?
dziewiętnaście może. Tak, ja na początku chodziłam do koledżu, gdzie też studiowałam projektowanie mody.
Tak. Mhm.
I wszędzie, gdzie mogłam, po prostu robiłam tą modę w domu, w szkole. Dlatego ja jak poszłam na studia, to już tak naprawdę wszystko, co było do nauczenia się w tym, e, w tej modzie, to ja już to potrafiłam.
Mhm. Ale poczekaj, osiemnaście lat w Anglii to jest, y, jeszcze jakby technikum, czy już studia? Czy już li-,
E, osiemnaście lat, no to zazwyczaj się chyba na studia.
No bo u-, tam, tam to jakoś tak wcześniej chyba.
<laughs> Tak mi się wydaje. osiemnaście nawet...
Zaczęłaś chodzić w hidżabie już na studiach?
Na studiach już chodziłam, ja już chodziłam w koledżu w hijabie.
Aha, aha.
E, ale przez to, że my się przeprowadziliśmy, jak ja miałam szesnaście lat, to ja byłam tak jakby zazwyczaj rok do tyłu i później w koledżu, ostatni, na ostatnim roku, na drugim roku w koledżu zaczęłam nosić hijab.
Mhm. Aha, aha.
Czyli, no nie wiem, osiemnaście chyba miałam lat.
Nie dziwili się, że chcesz być projektantką mody i...
Nie, wiesz, to nie jest taki zaskakujący, zaskakujący dla muzułmanek w Londynie. Na przykład ja miałam bardzo dużo muzułmanek na swoim roku.
Mhm. Mhm.
Um, I na studiach, i w koledżu, także nie, nie, to nie szokuje w Anglii.
Zatoka to lubi przyjeżdżać do Londynu chyba na zakupy.
No kocha.
No właśnie.
<laughs> Zdecydowanie, tak. Także to nie, to nie był jakiś e, shockers.
Mhm.
Nie.
No i co? No weź, mów, bo to, to jest takie y, pasjonujące.
Mm.
Chciałabyś projekt, chciałaś być projektantką, z zawodu jesteś, ale jak to wygląda y, w praktyce?
Mhm. W praktyce wygląda to tak, że wygląda to nieciekawie, e, świat mody.
Mhm.
E, I myślę, że z każdej strony, bo jeżeli chodzi o produkcję, e, to wygląda to bardzo nieciekawie. Jeżeli nawet chodzi o taką formę, w sensie w jaki sposób moda bardzo często, no nie wiem, przedstawia kobiety, e, z takiego punktu widzenia feminizmu nawet, wiesz, i ja nie mówię tego jako kobieta w chustce mówiąca, że nie, kobieta nie powinna być naga, to nie chodzi nawet o to, to są feministki, które się o to wykłócają, które nie są muzułmankami, że jednak, wiesz, no, same kości.
Mhm. Mhm. Ja wiem, ja wiem. Mhm.
To nie jest idealne, po prostu, no, nikt tak nie wygląda, przepraszam.
Mhm.
<laughs> Nie wiem, czego uczymy.
Teraz też tak się już trochę otwierają na te takie.
Trochę tak, zdecydowanie.
Mhm.
Idziemy w lepszym kierunku niż szliśmy do tej pory, myślę.
Mhm.
E, dlatego ja jak wgłębiłam się w to tak naprawdę i znałam już tą modę od podszewki, można by powiedzieć, stwierdziłam, że to jest po prostu, ja nie chcę być w tej industry, w tym um, industry, nie wiem jak w tej branży.
No, chcesz wyjść. Z- Aha, aha, aha.
Nie chcę być, ani nie chcę, nie chcę się przyczyniać do tego, że zanieczyszczamy e, e, planetę naszą, bo moda jest naj, drugą najbardziej zanieczyszczającą e, branżą na świecie.
Wykorzystujemy. No. Mhm.
Ani nie chcę się przyczyniać do tego, że wykorzystuję ludzi w krajach na przykład jak Bangladesz, gdzie po prostu t-shirt za, no nie wiem, za dwadzieścia złotych nie jest za dwadzieścia złotych tak naprawdę.
No.
Ktoś został wykorzystany po drodze, żebyśmy my mogli kupić go za dwadzieścia złotych, <laughs> bo to jest niemożliwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli patrzysz na to, ile kosztują materiały, ile kosztuje praca ludzka, nie jest możliwe, żeby dostać t-shirt za dwadzieścia złotych, jeżeli ktoś nie jest wykorzystany po drodze.
I jeszcze na promocji za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dokładnie, dokładnie. I też wiesz, masa barwników, które są sztuczne, które po prostu to wszystko gdzieś idzie, nic nie wyparowuje, nie wiadomo gdzie.
Mhm.
To wszystko zostaje w ziemi, na tym wszystkim tracą ludzie, którzy właśnie mieszkają w Indiach, w Pakistanie, w Bangladeszu, w Chinach do tej pory, chociaż to się bardzo zmienia teraz, Chiny już sobie nie pozwalają na takie traktowanie, myślę.
Mhm. Mhm.
Um, I stwierdziłam, że no to nie jest miejsce dla mnie, chyba że będę to robić w jakiś inny sposób.
I?
I po dwóch latach na studiach wzięłam sobie rok przerwy, bo stwierdziłam, albo kończę to, albo robię rok przerwy.
Mhm.
<laughs> Po pierwszym się łudziłam, że będzie lepiej. Nie było.
Mhm. Mhm.
A na trzeci rok, jak już wróciłam, to wiedziałam dokładnie to, co chcę robić, czyli chcę robić modę, która jest um, sustainable, która nie wpływa na, nie zanieczyszcza naszej planety, że nikt przy produkcji nie cierpi, wręcz ludzie po prostu mają op- e, e, opportunities do pracy, mają, e, mają miejsce, gdzie mogą e, po prostu iść, pracować godnie i zostać, mieć, by, dokładnie.
Mhm. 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 Normalne wynagrodzenie i nie zatruć się przy okazji.
Dokładnie. I że to nie jest dla nich właśnie takie niebezpieczeństwo na ich, dla, dla ich zdrowia, dla ich życia, że nikt ich nie wykorzystuje. E, materiały, które, no, jeżeli spojrzymy na produkcję materiałów w dzisiejszych czasach, e, cotton, który jest e, bawełna, która jest najczęściej wykorzystywana, jest straszna dla naszej planety.
Bawełna.
Wykorzystuje się tyle wody, żeby produkować bawełnę, e, a jest masa innych materiałów, które są lepsze i niekoniecznie gorsze, niekoniecznie nie masz takiego efektu jak na przykład koszulka z bawełny.
Mhm. Mhm.
Nie jest tak, bo można inaczej to zrobić, można użyć innych materiałów.
Mhm.
Dlatego ja stwierdziłam, że okej, jeżeli mam być w modzie, jeżeli cokolwiek, kiedykolwiek się wydarzy <laughs> z tą modą, to po prostu będę to robić w inny sposób.
No.
No i tak zaczęłam właśnie mój projekt.
I co? I na jakim etapie jest ten twój projekt?
<laughs> Na takim etapie, że na ostatnim roku moich studiów pracowałam nad nim, to był mój projekt końcowy w szkole. I miałam taki little pilot.
Bo to każdy musiał jakiś projekt przygotować.
Tak. No tak. Zazwyczaj przygotowujesz swoją kolekcję, ja stwierdziłam, że okej, ja stworzę swoją własną markę. No i pojechałam do Grecji i weszłam w kolaborację z taką organizacją, która generalnie, oni są w Salonikach, wspaniała organizacja, nazywa się Naomi.
Mhm, mhm.
I e, oni mają taki mały, tak jakby zakład krawiecki, gdzie zatrudniają uchodźców, którzy są krawcami.
Mhm. A, no.
Co jest wspaniałe, bo ci ludzie bardzo często nie są w stanie znaleźć pracy, szczególnie w Grecji, gdzie jest tak trudna sytuacja ekonomiczna.
Mhm.
Po prostu bezrobocie jest straszne wszędzie.
Ogólnie dla Greków.
Tak, a co dopiero dla kogoś, kto nie jest w stanie mówić po grecku, e, nie urodził się tam, nie ma dokumentów takich, jak powinien mieć.
No tak. Mhm.
E, także weszłam w kolaborację z nimi, no i właśnie tak nasza kolaboracja dalej się ciągnie. I teraz, e, inshallah, w lato e, wyjdzie pierwsza, pierwsza kolekcja i będę mogła właśnie, będę sprzedawać ubrania po raz pierwszy.
Mhm. Juu. Mhm.
Mhm. Także ekscytujące, z drugiej strony troszkę przerażające, <laughs> ale zobaczymy.
No trema, co? Trema jest.
No tak, myślę, że jak z każdym takim dużym projektem, w którym wkłada się tyle pracy i później dochodzisz do tego punktu kulminacyjnego i może pójść albo w jedną stronę, albo w drugą.
Ach. Ale ty wszystko jakby sama sobie tak y, ogarniałaś, czy jakiś, jacyś ludzie ci pomagali?
<laughs>
W, y, jak to w ogóle?
Um, generalnie, jeżeli chodzi o organizację, to robiłam to sama, ale rzeczywiście masa wspaniałych moich przyjaciół, którzy pomagali albo z sesją zdjęciową, albo nawet jako modele moi wspaniali, wspaniali znajomi e, pozowali.
Mhm. No właśnie. No tak. Aha.
Um, zdjęcia fotografowie też moi wspaniali znajomi. Um, też e, jakieś, wiesz, zawsze jak ktoś coś słyszy, to od razu do mnie dzwoni i Nadia, słuchaj, znalazłem tutaj e, taki e, materiał i chyba tobie się spodoba, od razu linki tutaj wysyłałem, także
Mhm. Ale poczekaj, to fotografowali się, bo już y, W sensie jak do tej szkoły, jak tak? Jak szykowałaś?
Nie, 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 no już na, tak, tak, żeby, bo generalnie prototypy już są.
W ogóle jak już... Mhm. Mhm.
E, teraz tylko pracujemy nad e, takimi e, final prototypami e, ostatecznymi, dokładnie i no i właśnie, tak jak mówiłam, w lato inshallah już będzie można kupić sobie e, produkty.
Finałowymi. Mhm. No. Mhm. Ale to będzie można kupić z Londynu, czy, czy z Grecji, czy jak to tam, jak ty myślisz?
E, wysyłka myślę, że będzie z Anglii, ale planuję wysyłać na cały świat, także to nie będzie jakiś wielki problem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
I co, jakie ty materiały, jak to tam, co tam wykombinowałaś? Tak, żeby tą planetę odciążyć.
Eee, <laughs> tak, także ja uwielbiam konopie.
Mhm.
Um, uwielbiam.
<laughs>
<laughs> e, takie właśnie industria, industria, industrialne.
Mhm. Mhm.
Um, I to jest wspaniały materiał, który nie potrzebuje aż tylu pestycydów, nie potrzebuje aż tyle wody, żeby go produkować, jak na przykład bawełna.
Mhm. Mhm.
Um, I z wielu powodów e, produkcja konopi, jeżeli chodzi o produkcję materiałów z konopi, jest tak jakby... E, nie ma takich maszyn, które są w stanie tak szybko pracować jak maszyny, nie są tak aż udoskonalone, jak maszyny, które na przykład e, zamieniają e, bawełnę w materiał.
Mhm.
Przez to, że bardzo długo była konopia po prostu nielegalna w wielu krajach.
Mhm.
Dlaczego? To już jest kolejny, kolejny wielki temat.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, no ale teraz to wraca powoli, także konopie ja uwielbiam.
Mhm.
To jest wspaniały materiał, który jest bardzo wytrzymały, bardzo, e, bardzo oddychający. Ma taki naturalny vibration.
Mhm.
<laughs> E, kolejnym wspaniałym materiałem jest bambus.
Mhm. Mhm.
I właśnie t-shirty, które ja robię, to jest połączenie organicznego, organicznych konopi i organicznego bambusa. I to jest właśnie to tutaj, także...
Możliwe, że mama w sklepie po złotówce tam za jakieś trzy złote kupowała majtki z bambusa, czy to nie raczej niemożliwe? Czy to jakiś kit? Czy to mógł być bambus? <laughs>
Może mógł być. Ale kto ucierpiał na tym? <laughs>
A, no właśnie, no właśnie, no właśnie. A co? Ta bluzeczka? To...
To jest właśnie połączenie bambusa i konopi.
Uuu!
Także wiesz, no od bawełny dużo się nie różni tak naprawdę.
No, ale ją... No, ale co? Czy ją trzeba prasować, czy nie?
Nie, no możesz prasować sobie, ja to wszystko prasuję.
No nie, no. Bo ja to taka raczej, a, ja to raczej nie prasowaczka nawet.
<laughs> A.
Ja mam i z chusteczką problem miałam, ale ona się prostuje.
A, nie, no to ja nie wyjdę bez prasowania. <laughs>
Tak, ja kiedyś taka byłam, no.
No, ale też len, wspaniały len, gdzie w Polsce no bardzo jest popularny len i dużo się produkuje lnu w Polsce.
Mhm, mhm,
Um, wełna też kolejny, e, to nie jest vegan, ale to jest wspaniały materiał, który no, jest bardzo wdzięczny.
mhm.
Też bardzo naturalny. E, także głównie te cztery materiały. E, koto, e, bawełny nie używam, nie używam.
Bawełna, nie.
Nie, myślę, że można się po prostu ominąć to.
Mhm.
Mm.
Teraz tak nieraz jest, wiesz, ja ci powiem właśnie, jak są te, są te bluzki po dwadzieścia złotych, czy już za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tam jest napisane sto procent cotton, ale to powiem Ci, że to też jest chyba pic na wodę z tym, bo to jest dziwne czasami właśnie, no bawełnę kiedyś to też tak się wydawało, że człowiek tak się właśnie nie poci i w ogóle, a teraz to tak różnie.
Mhm. Mhm. Może być, nigdy nie wiadomo. <laughs> Mm. Mhm.
A powiedz mi, bo to jest twoje logo, jak to?
Różnie bywa, tak. <laughs> Tak, to jest Bertha. Generalnie, e, tak, Bertha.
Bertha?
Nazywa się tak um, brand, e, ta właśnie projekt, nad którym pracuję.
Mhm.
Um,
Wszystkie ubrania to będą Bertha? Tak?
e, czy z logiem?
No, no, nie, nie.
Nie, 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 nie. Um, są torebki, które są z logiem, no i właśnie ten t-shirt.
Mhm.
Um,
Ale jak torebki, że co?
torby takie, tak, tote bags, mhm, tak, które są sto procent z organicznego hemp, które są bardzo...
Z materiału. Aha. Mhm. Bertha to jest imię?
Tak, bo ja generalnie na samym początku, jak myślałam o tym projekcie i nie wiem dlaczego, naprawdę ja mam bardzo kiepską pamięć i bardzo często na przykład jak spotykam się ze znajomymi, którzy znają mnie x lat, to oni mu mówią, o, pamiętasz, jak robiliśmy to albo tamto?
Mhm.
Ja mówię, Boże, pierwszy raz słyszę.
Mi się też to zdarza, jak mi koleżanki przypominają różne zdarzenia z naszego życia, to mnie to, to rzeczywiście jak one o tym mówią, to gdzieś tam mi się przypomina, ale ja zupełnie to wyleciało z głowy.
Mhm. Tak. Tak. <laughs> Tak. Ja sama, tak. Także ja nie wiem dokładnie, gdzie to był początek tego pomysłu, ale chodziło mi o to, że wiesz, stare kobiety, stare kobiety, kobiety, które są dojrzałe już, nasze babcie, one wiedzą zawsze, co jest dobre dla ciebie, co nie jest, że mówią, tutaj sobie to zjedz, to jest dla ciebie dobre, tutaj nie kupuj tego, bo to jest tandeta, w ogóle kup sobie coś innego.
No. Mhm, mhm. Mhm. Że mają doświadczenie i...
Tak, i mi się kojarzy właśnie to z tym, że one zawsze ci dają takie dobre rady, które niekoniecznie my słuchamy może.
Mhm.
I właśnie ja tak myślę, że to mnie jakoś zasugerowało, że to logo powstało.
Mhm.
Moi kuzyni generalnie mu zobaczyli to i powiedzieli, o Boże, babcia.
No.
<laughs> Także może gdzieś jakaś moja, moja babcia mnie zainspirowała w, spe- w pewien sposób.
Mhm.
E, no ale tak zostało. I mam takie, że dużo osób jest takie, że mm, co to jest? Ale dużo mam też takich, Boże, super, bardzo mi się podoba.
Mhm. Że tak, mhm.
Także love or hate.
No fajnie.
<laughs>
A po, no i co, i co? Jak ty to myślisz, że co, zrobisz taki pokaz jakiś? Jak to tam planujesz?
Nie, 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 bez pokazów.
Bez.
To zdecydowanie nie, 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 nie.
Mhm.
Myślę, że to będzie po prostu taki e, crowdfunding campaign. E, co nie mam pojęcia, jak się mówi po polsku.
Wiecie, co ona powie. <laughs> To nic, to nic, to tylko ja jedna nie znam angielskiego, umówmy się.
Ja naprawdę przepraszam.
Nie, w ogóle się nie przejmuj. No, że będzie...
Bo ja jestem już taka, wiesz, hop siup, wszystko po angielsku, a tak naprawdę ja mam pustkę w głowie.
No wiem. No nie dziwne.
<laughs>
Nie, bo ogólnie no jak się posługuje y, większość życia jakimś językiem, no to no dużo mamy sióstr, które wyjechały i wiem, że to tak jest.
Tak. Tak. Mhm.
A powiedz, czyli co? Y, t-shirty zawsze z długim rękawem, czy też są z krótkim?
Nie, no są też na krótki rękaw, tak.
Czyli ja no widzę, że my się ubierzemy u ciebie w razie czego, nie?
To myślę, że tak. To jest taki bardzo minimalistyczny styl.
Mhm.
Generalnie ja też e, nie lubię jakiegoś wielkiego przepychu.
A chusteczki też będziesz robiła? Przepraszam, że zaczynam przerywać.
A w przyszłości, inshallah. Na razie nie, na razie nie planuję.
No.
Na razie to jest tylko e, kurtka, sukienka, e, t-shirty, długie, krótkie, w paski, gładkie kolory.
No tak, tak, tak. Gładkie są wygodne, no.
Tak. Mhm.
Ja lubię bardzo gładkie rzeczy.
Ja też lubię.
I wiesz, gładka rzecz ci się...
Ech, szarawary dla mnie jakieś może kiedyś też będą.
Szarowary?
Ja to lubię te różne spodnie takie, znaczy no, takie te właśnie szerokie i wygodne.
A, rozumiem. Może.
Może, bo to takie materiały, które mogłyby, bo to jest na przykład, to też jest twoja, len.
Dlaczego nie? Len. Tak.
Z lnu takie spodnie byłyby fajne.
Mhm. I sukienki z kieszeniami.
Super, super. Jak jest teraz.
<laughs> Gdzie, czego ja nienawidzę, w sukienkach nigdy nie ma kieszeni.
Mhm.
Muszą być wszędzie kieszenie, jeżeli chodzi o mnie. Także tak, to zawsze z kieszeniami.
Bardzo pięknie, jestem z ciebie bardzo dumna.
O, dziękuję.
Cieszę się, to jest naprawdę, to jest zawsze takie budujące. Ja zawsze lubię, jak mogę się pochwalić, że mam siostrę chirurga, mam siostrę bizneswoman, siostrę ginekolog, yy, i teraz yy, siostrę projektantkę mody z Londynu.
Mm. Tak, o <laughs>
Tak, bo wiesz, to, to, to jest fajne, bo to jest, no to jest taki y, lans. Myślę, że lepiej w tą stronę niż jakoś tam zazdrościć i nie chwalić się. Tym bardziej, że często są stereotypy na nasz temat, że my jesteśmy takie właśnie w ogóle y, zniewolone i, i, i masakra.
O, bardzo często. O Boże. Tak. Tak.
A tu proszę, nieszczęśliwe, a tu proszę, młoda kobieta, która y, już ma zaprojektowaną, s, s, jak się mówi, serię, czy jak, y, taką kolek-, o, kolekcję ubrań.
Nieszczęśliwe, nierealizujące się. Taką mini kolekcję bym powiedziała. Mhm. Mhm.
Super. Mam nadzieję, że już wkrótce będzie można coś kupić, to ja już teraz nie wydaję kasy, o, <laughs> oszczędzam, żeby można było kupić.
Ja też. Oszczędzasz.
Czy to będzie one size, czy ty jak to tam planujesz?
Nie, nie, nie. Normalne są rozmiary. X, od X S do e, X X L.
Mhm.
Mhm.
No dobrze, to jak się pojawi, to, to damy znać.
Tak, będę dawać znać na pewno.
Masz jakiś, y, masz profil gdzieś w social media?
Mhm. Social media, yes, of course. <laughs> E, Instagram e, i strona internetowa, ale wszystko na Insta- tak, na Instagramie The Bertha.
No. I to się nazywa Bertha? The Bertha?
Mhm.
Mhm.
Tak.
No dobrze, no to wbijemy tam na Insta.
<laughs> Opse.
Damy opsę. No. No dobrze.
<laughs>
Czy chciałabyś coś jeszcze dodać o swoim projekcie, o swoich...
Mm, myślę, że już się nagadałam. Myślę, że już starczy tego gadania.
No dobrze.
<laughs>
Cieszę się bardzo, jestem, tak jak już mówiłam, dumna z Ciebie, gratuluję, trzymam kciuki, że, że tak powiem po naszemu, będę robiła dua, żebyś osiągała sukces, bo też dzięki temu będą, y, też mieli uchodźcy, y, możliwość zarobku.
Dziękuję bardzo. Rób dua. Inshallah, wszystko będzie dobrze. No tak, taka jest, taki był pomysł.
Mhm, mhm.
No.
Czy tam dla nich jakąś cegiełkę też myślisz przeznaczać z zarobku?
E, wiesz co, na razie mm, chcę to wszystko podnieść z ziemi, a plany na przyszłość mam.
Mhm.
Tak, także <laughs> wszystko w swoim czasie, tak.
Ogromne, no już sobie wszystko na pewno się zrealizuje. Inshallah, je-, bo wiesz, jak masz właśnie intencję cały czas i pomagać ludziom, i robić, i wykorzystywać ich siłę roboczą, bo też musimy pamiętać, że pomaganie innym, dawanie, to nie jest, y, jakby taka pomoc, że dajesz i żeby leżał, nic nie robił, tylko właśnie możliwość pracy.
<laughs> Tak. Zapewnić, tak, miejsca pracy, to jest najbardziej ważne dla wszystkich.
Tak, no, to jest najważniejsze.
Mhm.
Bardzo się cieszę, bardzo Ci dziękuję.
Zdecydowanie. Dzięki, Aga.
Powodzenia Ci życzymy wszyscy. Wam dziękujemy również.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dobranoc.
Dobranoc.
Salam alejkum.
Salam.
Bye.
<laughs>
<laughs>